Witam wszystkich! Ze mną jest...
Mordawiusz senior!
Tata miał przez chwilę laga. E, tak.
Miałem laga w myślach, kim jestem.
Dzisiaj, wi- <laughs> Dzisiaj widzowie robimy live'a. Konkretnie otwieramy te trzy boksy. No, chyba nie.
No to nie, to dzisiaj nie niedziela.
No, patrzcie widzowie.
Zapomniałeś.
To było ostatnio.
To było.
To było ostatnio. Mamy to. To są podróbki Pokemonów, widzowie. Znaleźliśmy na AliExpress. Kosztował nas taki boks dwanaście dolarów i...
Tak, tak. W cudzysłowie dwanaście złotych i go dzisiaj sobie otworzymy.
Tak, i dzisiaj go sobie otworzymy. Tu widzicie jakąś planetę, jakieś kryształki. To w ogóle, to są podróbki.
Tak, to, bo to jest, do, to są domany kryształki, to, bo to jest taka kolaboracja z Magiciem.
Tak. Tak.
Czy tam z Hearthstone'em, czy z czymś.
E, nie wiem, jeden pies. E, to są generalnie, widzowie, otwieramy Lorcanę, ale ta Lorcana to też nie jest Lorcana, tylko...
Jest z Pokemonami.
Tak.
No, no, wszystko, wszystko jasne.
Lorcana, Pokemony. Wiecie, o co chodzi. Dobrze. No powiem wam, widzowie, robimy dzisiaj ogólnie opening.
Show, show.
Po, po raz pierwszy robimy opening podróbek, albo jak kiedyś z tatą byliśmy, no z całą rodziną, na... To była majówka.
Wycie, wycieczce krajoznawczej.
Ta, to tam były boosterki Pokemonów.
Majowej.
Powiemy wam, kosztował trzy złote za booster.
Tak drogo?
Nie pamiętasz? trzy cztery złote za booster?
No nie pamiętam, ale no dobra, no.
Te boostery wyglądały faktycznie realnie.
Ty, a coś tam wypadło tam wtedy, bo ja nie pamiętam.
Oj, gdybym wam pokazał... Czekaj, no, nie chce mi się szukać, ale to takie były karty.
Dobra, dawaj, wyciągaj, bo szkoda czasu. Same złote?
Ta, nie, właśnie nie. Tam były same V, ale trochę wyblakłe.
Aha.
Więc nie polecamy kupowania w podejrzanych cenach paczek kart Pokémon.
Tak, w sklepach spożywczych na wsi.
Dziękuję za statement. Tak, a tak na poważnie. Kupujemy, widzowie, kupujemy. Otwieramy nowy box. Nowy set.
Tak.
Jak się nazywa, bo nie pamiętam?
Eee, Pokemony i Lorcana.
Pokemony i Lorcana.
Twilight Zone Masquerade Ancient Future Flash. Coś tak mniej więcej, coś koło tego.
Tak, tak. A powiem ci, już mi się nie podoba ten set.
Co ty gadasz?
<laughs> Weź mi to.
Co ty gadasz, ty?
Tak mnie palce bolą.
Zobacz. O, o.
<laughs> Co ty gadasz, ty?
O, o. Ty! Co tu się stało?
<laughs> Co ty gadasz, ty?
Co tu się dzieje?
Jak nie prośbą, to groźbą. Dawaj tego boosterka.
To od dupy strony będziesz musiał otwierać, no.
Od dupy strony trzeba, okej. Okay.
Wycięli na YouTubie.
<clears throat> Ty mont- na szczęście ty montujesz ten odcinek.
I tak nie zarabiamy, to mamy gdzieś. Ja montuję?
No, mi się nie chce.
Czekaj, no to przesuńmy to, żeby nie przeszkadzało.
Ja sobie pójdę, widzowie, ja idę na balet, ja będę sobie skakał na skakance.
Tutaj szukamy tej dziewuszki, takiej trenerki, albo całego grona.
Nie. Już mi się podobają arty, wiesz?
Friends of Hisuian, coś tam.
Ten jest fajny, ładny taki, podoba mi się.
Łobuz.
Przepraszam w ogóle, widzowie, za moją plamę, tak dziwnie wyglądam.
Plama na słońcu.
No, czyli od tego muszę...
Słońce naszego narodu.
<laughs> Ja nie mam pojęcia.
No jedziesz. Od, od dołu, od dołu, ziutku.
No przecież trzymam.
No nie, no od dołu to jak od dołu, to musisz ten rwać.
A, dobra, czaję.
Odwrotnie.
Yy, ja nie wiem, co tu jest, więc to tata wam mówi, co możemy, czego możemy się spodziewać.
Bardzo fajne A R-y są, bardzo fajne A R-y są.
To słyszałem, że dwa są chyba takimi yy, mistrzostwami świata, nie?
No, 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 zobaczymy, czy dzisiaj coś pyknie. No wiecie, musieliśmy przed live'em sobie sami otworzyć, no bo to...
Bo jesteśmy pazerni, bo jesteśmy Polacy, wiadomo, musimy otworzyć.
Bo ta, bo ta, bo tak, co?
Jesteśmy lepsi od was, bo wy będziecie to mieli dopiero w niedzielę, a nie, a nie w piątek.
Jakiś grubas. A nie w piątek.
My mamy to dziś, bo to jest nasz box sponsorowany przez nas.
To jest nasz kanał, sponsorowany przez nas, to jest pudełek.
To jest naszka. <laughs>
Pozdrawiamy Bastę, ejo.
Pozdro, basta. E, cudowny mój... Dobra, nie gram w tą grę. Widzowie, jestem upośledzony, okej? Dajcie mi spokój. Oczywiście, że to nie jest nic złego, nie? Bo w tych czasach to cię zbanują.
Tutaj wkleję pudziana, jak rwiesz karton.
<laughs>
Eee.
To za chłop, no.
Komedia, komedia.
Możesz wkleić naszego wiernego Polaka. Dobra.
Rybka.
Rybek. Oj, tu coś będzie, patrz.
No, kolędka. Łobuz z pałką, kibol.
O, a, holo. Ale zajebiste.
Z Zarazora.
Z, z, zara zaora, ale ładna. Nie wiem, jak ty to otwierasz, naprawdę, bo ja, patrz. Nie, ja wam widzowie pokażę, o, tutorial.
Dobrze, teraz jestem poważny w pełni, to możemy robić tutorial. Bierzesz tak. O! I robisz tak. <laughs> Brawo, dziecko pomogło, pomogło.
Więc wyłączamy to.
Brawo, Jose Jurinho, udało ci się.
Dzięki, jestem szefem włoskiej mafii.
Yy, kurczę, musisz więcej chlebka jeść.
No właśnie dzisiaj mało zjadłem, to wiesz.
No ale ty rozkręcaj to, bo ten film będzie, kurde, no nie tak, bo upierniczysz rogi.
Cicha noc, tatusiu, cicha noc. Wszystko będzie dobrze.
Ale to jeszcze nie czas na kolendy, synu.
W sumie racja. Mamy, li mamy lipiec.
Juniorze.
Ła!
No?
Ła! Ła!
No, o, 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 co ty czkawki dostałeś?
Ła! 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 A ja pierdzielę hola.
Iron Boulder, czy tam jak on się nazywa, chłop.
Iron, Bu o, Iron Boulder?
Ty, ale powiem ci, jakieś te karty takie...
Mizerne.
Takie niby świecą, jakieś takie, powiem ci, czyżby Pokemony się zaczęły opuszczać?
Czekaj.
Zapraszamy na live'a, oczywiście otwieramy to, co Junior pokazywał na początku.
W jaki sposób ja robię dziury w ścianach, a nie jestem w stanie zerwać boosterka? Nie rozumiem tego.
Oczywiście otwieramy to, co pokazywał Junior, ale będzie niespodzianka dla patronów,
Od naszego cudownego... Yy, od naszego cudownego...
dostawcy, ale jest, jest anonimowy, chce pozostać, także będziemy mieli fajną rzecz jeszcze do...
Pozdro. Jak oglądasz, to pozdrawiam cię serdecznie. Mhm. Nazwie, nazwijmy go Nokią. Czemu?
Czemu Nokia?
Nie wiem, bo Nokia, wtyczka, te sprawy.
Don't do drugs. If you're doing it, stop it. Get some help.
O, powiem ci...
O!
O, przepraszam.
Medicham, tak on jest?
Medichamp, no. A powiem ci...
Nie podoba mi się ten set na razie.
Co ty gadasz? Poczekaj na ery, spokojnie, juniorze, nie denerwuj się.
Junior.
To się wytnie, Jose Junior.
<laughs> To się wytnie. Dobra, wytnie się tego?
No dobra, nie w tą stronę bierzesz cały czas.
To w którą?
Zobacz, bo ty bierzesz w tą, a zagięcie jest w tą, więc musisz...
Ale przecież ja rwę w... A, bo ja do środka.
Musisz rwać w tą stronę, w lewo musisz rwać.
Przecież rwę w lewo.
No nieprawda.
Ja rwę tak, a ty, ty zerwałeś do środka.
Le, le, lerwiesz w prawo.
Lech, wiesz? Czekaj.
Lerła. Lerwła.
Leroy Merlin.
Dobra, dawaj, dawaj coś.
Po jakiemu to? Po francusku?
Nie wiem, kurde, baran.
Nic, baran.
Baran jak krowa.
No, <laughs> baran jak... <laughs> Dobra, nieważne. Baran jak krowa, owca, lama od banana.
To jest krowa z rogami. Czyli byk.
Otw- otworzę to, otworzę to.
No, otworzysz, otworzysz, teraz, teraz.
Cieszę. Dobra.
Everybody was kung fu fighting.
<laughs> Co ja mam dzisiaj nie tak?
Nie wiem, co tu masz nie tak, Jak, jak mały chłopczyk, muszę mu booster, boosterki muszę mu otwierać, no kurde, co to.
Ej, ale poważnie. No właśnie, no. No. Będą się ze mnie ludzie śmiali w komentarzach. Na pewno. Nie.
No bekę już mają.
No.
Jeszcze nie oglądali, już mają bekę.
O, ładny!
Ej, widzisz, widzisz, widzisz.
W sensie, mi się nie podoba, ale taki ciekawy.
O, ładne, mi się nie podoba.
No, ciekawy taki.
Daj, może oszczędzę ci trudów.
Dobra, widzowie. Możecie w tym momencie pisać, kurde, na czacie.
No a.
Nie na czacie, czekaj.
Teraz możecie pisać, jak nagrywamy. Jak będzie, nic nie będzie, żadnych komentarzy, to znaczy, że Junior się zbłaźnił.
Ta. No.
Jest wszystko ok.
Nie, to właśnie możecie napisać jakiś niemiły komentarz w cudzysłowie.
A to jest w ogóle, co to jest? Ten, ten tikatik, czy jak on się nazywa ten?
A wiesz, że... O ja pierdzielę, ale brzydkie.
Ty, a to jest ten żyraf.
<laughs> Wyblakła, kurde, żyrafa.
Nie, to jest ten żyraf, nie?
No.
Dlaczego brzydki?
Teraz wyjdzie.
Może być. Oj, Junior, Junior, Junior.
Weź, no nie denerwuj nas.
Oj, Junior, Junior.
Nie każdy może być taki silny jak ty.
Za dużo, kurde, nie jadłeś dzisiaj, dlatego. Coś posłabłeś, chłopie.
No. Dwie kawusie wypite.
Ty, ale w ogóle cały czas tam coś dropi, ty. O co tu chodzi?
No, właśnie cały czas... O kurde.
No teraz akurat nie.
Czy to jest megarna jakaś po roku w pewnym państwie?
Ja powiem ci tak, oglądałem chwilę tego seta, to myślałem, że on jest słaby, ale jednak esery ma mocne, bardzo ładne ma niektóre.
Mhm.
I ta dziewuszka, dziewczynka, plus ta gromadka tych dzieci, co tam są.
Na motorkach?
Na motorkach prawie, no to powiem ci, że fajne te, te karcioszki. Nie mówię, że to jest wybitny set, bo na razie Crimsona nic nie przebije.
Zaufam. No, Crimsona, no S osiem B ze względu na, wiesz, na...
Ale ogólnie nie jest zły ten secik. No co ja ci będę każdy boosterek otwierał, chłopie.
No, ze mną trzeba jak z małym dzieckiem, no. Jak ty to robisz?
No bierzesz normalnie, przecież tu żadnej siły nie trzeba. Tu trzeba sprytu.
No nie, w ogóle. No, trzeba sprytu. Ale ja jestem, wiesz, ja nie jestem od myślenia, jestem tępym narzędziem.
A ty jesteś, jesteś pudzian po prostu.
Tak, no właśnie.
Wszystko siłowo.
Jestem jak Johnny Lawrence z Cobra Kai. Ja nie jestem umysłem, zmysłem operacji, tylko jestem tępym narzędziem.
Kobry się boję, bo to jest gryzie.
Korba.
Korba. O ja pierdziel, ale, ależ drop, widzowie.
O, Thundurus. Rozłożyć ci?
Tak, rozłóż mi. A ja spróbuję otworzyć kolejny.
Ja pikuję. No jak dziecko małe.
A ty to rwiesz w jakiś dziwny sposób, no.
Zobacz, zagięcie jest w tą, więc musisz kręcić w drugą.
No.
I tu w rogu bierzesz.
Ale ty, ale, ale ty robisz jakiś taki ruch.
Dobra, już.
Dobra, nieważne.
Nie ruch robię, w tą stronę ciągnę. Tu trzymam na samej górze.
Przecież ja tak robię.
No nie robisz tak, bo by ci szło jak w masełko. Widzisz, jak poszło.
No właśnie widzę, no.
Elegancko. Środek coś trzymie mocno, powiem ci, mocno trzymie środek.
No jak na środek?
W tym, w tym boksie bardzo mocno.
Zgrzew ma twardy, no.
Nie chcę nam oddać tego luta. O, drzewo wypadło.
O! Ej, podoba, podoba mi się to drzewo.
Dobrze, te drzewo jest ładne.
Takie strasznie, strasznie gruby ten róż, ale ogólnie jest fajny.
Tylko że podobno, tylko że podobno strasznie dropi, jak wściekłe te drzewo, no.
Tak? Weź otwieraj to w międzyczasie, proszę.
Idę po jednym ci będę otwierał.
Widzowie, festiwal pogrążenia. Nie, ja się nie przyznaję się oficjalnie, no. Ja się nie przyznaję, oficjalnie to nie są y, Nintendo Familly, to jest Nintendo Familly. Family.
Amil.
O!
O! Jest! To nie jest wprawdzie ta?
Ale to jest ta, ta, ta?
Ale ład, ale ładna, zobacz jaka ładna karta to jest.
<laughs> Jak da, da się tak ręce, jak podaję koszulkę.
Kurde. Kurde, zajebiste.
Ej, podoba mi się, no. Mogę, mogę ją sobie zabrać?
Ładna jest. To nie jest akurat ta dziewczynka. No nie możesz wziąć.
A ja nie mam żadnego trenera.
Zobaczymy, czy będziemy zbierać w ogóle.
Aha. Ja na przykład nie będę, bo już jestem, jestem obrażony na ten set.
Czekaj, bo tu się świeci, damy ją tu.
Już za to boosterki jestem za nie obrażony.
Nie będziesz zbierał tego seta?
Nie. Tą trenerkę jedynie przygarnę, bo jest, podoba, podoba mi się, no.
Ale ładne, ładne. Ale ja bym Godboxa chciał.
Tak? To patrz teraz.
No.
To patrz teraz.
No.
To patrz teraz!
Joltik, czy jak on się nazywa ten?
O ja pierdzielę, co, co to za...
O, ale ładny ten X.
Ej, no taki dziwny, ale podoba mi się.
Ładny, bo wiesz To bo właśnie tu są takie rainbowowe ramki.
Fajny ko- ta ramka jest zajebista. A to spoko, no. Jak tak będzie cały czas, to fajnie.
One są, one są, nie było tego jeszcze. W ogóle nie widziałem takich patentów jeszcze i to wygląda nawet ciekawie.
Mhm.
Te fularty są ładne dosyć, wiesz? Takie te, no takie przechodzące, tak jakby kameleon taki.
Tak? Dzisiaj się przekonamy. Widzowie. Widzę.
Tu mówisz, że drugie sieknie?
O ja pierdzielę, Biedronka, nie ma ogonka, kurde.
Biedronka bez ogonka?
No.
Co to za biedronka, jak nie ma ogonka?
Widzowie, ja to się ustawiłem, nie? Ja gadam głupoty. Ja tego nawet nie muszę montować. Ja nie umiem otworzyć boosterka. Tatuś, no, tatuś jak taśmociąg chiński, no.
Senior, senior to wiadomo, starszy od wlęga to zapomina co mówi, to jeszcze bardziej pierdzieli smutki.
Star starszy od wlęgla.
Wlęgla.
Wlęgla. Ty powinieneś na logopedię chodzić. O, podoba mi się.
Patrz, no ładny.
Ten jest zaje fajny.
Wiesz co, to taki był w ostatnich setach, był ten Pir, Pinsir, Pinsir, tak?
Masz.
On się nazywał Pinsir.
Co, co to Pinsir? A, ten z drzewem, wiem który. No, on jest ładny, no.
No. Fajny, no.
Ale ten szczerze mi się bardziej... Nawet nie wiem, co to za Pokémon, nie mam pojęcia, ale jest fajny.
To jest żółw z płaskim łbem.
Tak, żółw z płaskim łbem.
Z tym takim tym.
Herbu zielonej pietruszki. Dokładnie. Nic.
O, kłopoty, juniorze, kłopoty.
Ale widzowie, to jest... Powiem... Ta, ty już nie masz siły?
Ja sił już, opadłem z sił.
Kłopoty Najmana. Ta prawa spodziana.
Temperatura jest straszna dzisiaj.
Temperatura. Już też mi odwala, widzowie, sorry. No już tam słychać po...
Jakaś łapka.
O kurczę.
O, patrz, zimowy arcik. Właśnie o tych mówiłem.
Gdzie jest Pokémon?
No, no on się ukrył.
Where is Pokémon?
No, za górą śnieżną jest schowany.
A to jest, a to nie jest ten Pokémon?
Ale ładny arcik.
Mm.
Taki delikatny, ale nawet fajny, powiem ci.
Delikatny, szare tło.
Ty, ale my żeśmy już chyba wszystko wyciągnęli.
Myślisz?
No co, trzy A R są, nie, jeszcze E X-ów jeszcze.
E X. Jest jeden E X na stole i właśnie teraz wlatuje holo, bo niestety zobaczyłem. O, ej, ej, nie wiem, na, nie be...
O, ale to jest ten. A wiesz, co mi się wydaje? Że one są te karty wszystkie takie pod zimę, zobacz, zrobione, nie?
Hmm.
Pod, pod...
Ty już żeś otworzył to wszystko?
No co, na co czekać będę?
Faktycznie, kurde, chiński też mociąg. Ale powiem wam widzowie, o kurczę, sorry. Powiem wam widzowie tak. Pierwszy raz chyba nie mówię, że fajny set, bo mi się nie podoba bardzo. Ta tęczowa ramka jest spoko, ale to wszystko jest takie...
Dlaczego? Ale ta trenerka odstaje od reszty całej, powiem ci, ona zajebiście wygląda.
No ta, tre... a ta, tre... ta trenerka jest świetna, to fakt. I co tu jeszcze jest fajnego?
A nawet mi się podoba.
Ten jest fajny.
Ja myślałem, że ona nie jest taka fajna, bo ta dziewczynka jest, będzie sztosem tam w tym secie.
Hmm? No.
Ale powiem ci, że nawet, nawet jest.
Ale poza tymi dwoma, czyli poza to...
O, baranek fajny, ten też fajny kolorystycznie.
Hmm. Ale poza tą trenerką i tym, to szczerze, to jest takie strasznie, strasznie wyblakły set mi się wydaje.
No bo to zimowy jest tu, zawierucha, rozpierducha.
Czemu ty coś tu położył? Czy to jest E X?
A, właśnie ich, sorry, no.
Ja tak myślę, co to jest kolejna kubka.
Bo mnie zmylił mnie ten, ta ramka mnie zmyliła.
Aha, okej.
Kolorowa, rainbowowa taka.
Joltik, kurde. Ale sto kart tu jest ponad w tym secie.
Joltik on się nazywa, no. No bo to jest jako pełny, nie? Bo to jest bez A, bez bez A, bez M, bez K, tylko jest jako S V siedem chyba, tak?
No. To mnie czas... No, no, no. A to zawsze było tak plus ileś?
S V siedem to jest. To tak jak S V trzy Ruler też miał więcej kart, nie?
Aha, w ten sposób tak to działa, okej.
Ta.
To jest ta trenerka, co nam dropła.
Ta, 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 żółwik i Eldegoss.
Meltan, ten i Eldegoss. Jak żółwik. A fakt, nie, to jest jakiś rybek.
Mówię, że rybek.
No, rybek, żółwik. Jedno pływa, drugie może pływać. Jedno ginie przez, zabite przez rekiny, drugie żyje kilkaset lat.
Co ty gadasz, chłopie, co odkleiło juniora całkiem.
Nie, rybkę masz rację, rybkę to się bierze na harpun i się je.
Yy, witamy na kanale National... O, ale Prasiński! Ale ładny, ty, ładny.
Pokaż te moje dwa laprasy, są za boksem.
No ale gdzie? No bo ty tu masz kartów jak piesów, szarików.
Co? Ja i mam kartów jak piesów, weź.
Masz jeden Lapras i drugi Lapras.
Widzowie, ostatnio odkupiłem od Mariusza.
Ta, zabrał mi, złodziej mi zabrał.
Nieprawda. Te dwa. Ten chyba pójdzie do kolekcji, bo on jest ładny. Podoba mi się, no.
Ładny jest. Nie, naprawdę ładny jest.
Te tęczowe ramki dużo dają, to możesz przy okazji odłożyć.
Tak jak E X-y to są takie różne, to powiem ci, że tu trafili z tą rameczką. Bardzo ładnie, no.
Ej, no ta ramka taki, taki wakacyjny vibe daje.
Fajna, fajna.
Ale taki jak ten Tapu Koko trochę, ale to się nie łączy, bo te są zimowe Pokemony.
Tak, taki chilloutowy, tylko jakieś Pokemony. Tu Pokemony musiałyby być, kurde, z rurkami i z drinkami. To by było taki vibe wakacyjny.
Pikachu na tym! Wyobraź sobie Pikachu na leżaku i ten.
Na kocyku, no.
I nie na kocyku, na leżaku.
O, du dureń.
Tak sobie leżący z okularkami, kurde i tym. Przecież to by był za kilkaset dolarów taka karta, no.
Nie, jak to Pikachu.
No. Pikachu, wyobraź.
Pikachu.
Ej, ej, nie żeby coś, ale zaklepujemy ten pomysł.
Dobra.
Jak Pokémon to zro- Pokémony to zrobią, to tak.
Patentujemy, będziemy bogaci.
Tak, to ich zgłosimy za wykorzystanie pomysłu i będziemy milionerami.
Do F B I.
Do F B I <laughs> wjeżdżają ci z tymi.
Do tego, do Państwowej Agencji Ochrony Rolnej, czy tam czegoś.
Z widłami wlatują, bo zabrali ci ten.
Do spraw, do spraw Pokemonów ich zgłosimy.
No.
Wydział Jednostki Zorganizowanej Antyprzestępczej Pokemonowej. O, coś będzie.
Z wi...
Ty, S R drugi leci, patrz.
Tak?
Bo coś mi mignęło tam chyba, oszukałeś, źle pokazałeś. No, jednak E X, ale fajny.
Nie. O ja pierdyk.
A, tutaj jest właśnie S R-em ten, to coś. Nie wiem, jak to się nazywa.
Wunsz! Ale taki pod, z podwójną głową.
To jest ten zielono-jaszczurko coś. I tam ma pięć, kurde, głów.
Tak?
I w takim bardzo ładnym brązowo-zielonym arcie jest.
A mogę coś spytać?
Naprawdę ładny.
Skąd z jabłka jakiegoś, z jakimś ryjem, kurde, jak dynia?
Bo to jest jabłko od Perinki tej. Nie od Perinki, tylko Karminki.
Ale... A co, ona je faszerowała jakimiś substancjami psychoaktywnymi?
Tak, ona je ćpała, tak, jabłkami je ćpała.
Będzie coś. Ja pierdolę.
To jest.
Wow.
Ćpała je jabłkami.
Robi wrażenie! Wiem, widzę, że to było popularne rok temu, a ja po prostu jestem bezbekiem.
Jabłkami je ćpała i dlatego oni byli tacy zakręceni, te Pokemony.
Ja jestem jak zwierzak, ale nie na taką skalę, wiesz? Kto wie, ten wie, tu coś będzie, wierzę w to.
Nic nie wiem, o co chodzi, co, co, nie wiem, co ty gadasz.
Oj, dobrze, że nie wiesz.
Odklejka.
Ja pierdyk.
Poke odklejka.
To jest moja reakcja na tą informację.
Arr.
No. Powinien...
Zajebisty Pokemon, głodny.
Super. Powiem ci... Nie, on nie był Mudkip, to był inny.
Eee, drop nie jest taki zły, nie gadaj. Mi się podoba.
Ja mam takie mieszane uczucia, może to po prostu przez to, że jestem głodny i wkurzony.
Ale tu E X-y mocne, powiem ci. Mi się tu E X-y bardzo podobają.
Ten Lapras zajebisty.
Rary, rary, rary tak niekoniecznie.
No.
Bo tam nic ciekawego nie ma.
A. To jest ta dziewuszka?
O, i to jest ta, to jest ta trzecia chyba dziewuszka.
Ciekawe. Czemu ona wygląda?
Bo tam ich jest albo, albo druga, no bo ona jest z Władcy Pierścieni.
Czemu ona ma uszy elfa? O co chodzi? No patrz. Aha, no dobra.
Bo taka kolaboracja. M T G robi z Władcą Lord of the Rings, a Pokemony też robią, nie?
Big brain time. Widzowie. Szczerze? Top trzy?
Top jeden.
Top jeden. Top dwa.
Top dwa. I Laprasiński, Laprasiński wyżej.
I Laprasiński top trzy.
I nawet powiem ci, że o tego też dzika bym wrzucił. Co to jest? Nie wiem, Greninja? Nie.
Eee, nie mam pojęcia.
Co to jest za jakiś coś?
Myszo.
Slawik w komentarzach napisz, co to jest, bo my nie wiemy.
Jeleń. <laughs>
Ty jesteś guru od Pokemonów, to nam powiedz.
Ta jest ładna dziewuszka, ona mi się...
Bardzo ładny arcik. Myślałem, że będzie słaby.
Bo ona jest taka klejnotowa jak ta... jak Megarna w niektórych artach, wiesz?
Ale zobacz, jakie ma, jaką ma kreskę. Nie wiem, czy tu będzie widać. Jaką ma strasznie wyraźną kreskę te włosy. Jaki jest trójwymiarowy, jakby była wycięta, nie?
No, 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 no. Widać to, widać bardzo.
Naprawdę ładnie to wygląda.
Daj mi, bo może ta.
Ja myślałem, że to będzie słaby jednak, bo tam wszyscy na tą małą dziewuszkę, tą el-, elfiu-, elfiuszkę tam polują.
Ta, widzisz jak widać?
Ale ten art jest bardzo ładny kolorystycznie.
No one jakby wychodziły wręcz te włosy na kamerze, nie?
Kontrast jest tak. Jest y, żółte włosy do kurczę tego, nie? Czy tam blond włosy do niebieskiego tła.
Mhm.
Pięknie to wygląda.
No to co widzowie, no a teraz widzę gdzie on, widzę cały zarys tego Pokemona, bo widziałem tylko plamkę.
To, ale co to za Pokémon jest?
E, krab.
Jakiś wodnisty.
To jest krab, widzisz? Tu jest krab, więc jak, no, jakiś taki specjalny.
A krabik jest, ty, faktycznie.
A faktycznie, no.
Bo to jest w burzy śnieżnej.
No. A tu Mario, dobra, widzę jego oczy, dobra, dobra, dobra.
No nawet. Wiesz co ci powiem? Tu są dwa takie mocne. Jest sowa, A R M.
Mhm.
Sowa taka bardzo brązowy arcik, bardzo ładny.
I ten.
A drugi, nie, A R M mówię.
No.
I a drugi jest taki fioletowy, taki widok przez okno, coś tam, coś tam, jakiś gościu chyba, czy babka siedzi przez okno i tam taka ala stokrotka jest taka fioletowa. No tak, bar-, bardzo fajny arcik.
A to słyszałem, jak mi opowiadałeś, no. A, bo ten jest S R M. Pięcioma głowami, okej.
Tak, te, ten jest Sarem, z pięcioma głowami jest Sarem, ale piękna karta też, brązowo taka zielona.
A, myślałem, że A R M. Mhm. Tatuś wam wkleję, jak nie zapomni.
No, no, zapomnę.
<laughs> To co widzowie, dziękujemy za dziś.
Do niedzieli?
Mnie przekonały szczerze te trzy karty. Ten Lapras, mi się Lapras najbardziej podoba, zaraz tej, obok tej.
Sztosem jest Lapras, bardzo ładny, bardzo ładny.
No, no ładny bardzo, no. Yy, do niedzieli widzowie. Niedziela, godzina szesnasta, otwieramy trzy boksy, otwieramy to, otwieramy tamto, co już wcześniej widzieliście.
Zbieramy to i tamto.
I ostatni termin, żeby móc mnie steroryzować z wyzwaniem pompuj z Juniorem, złotówka za dwie pompki.
Tak jest. Don't you know, pump it up.
Pump it up!
I nie zapomnę, to wkleję.
Tak.
Ale zapomnę.
<laughs> Czemu złotówka za dwie pompki zamiast za jedną?
Bo jesteś głupi.
Bo jestem głupi. I się...
I lubisz pompować.
Tak, i poszedłem na to. Przynajmniej mam nadzieję, że na gitarę uzbieram. Co widzowie, dziękuję wam za dzisiejszy dzień. Był ze mną Dawariusz, aka Mariusz, Mardawiusz Senior and Dawariusz Junior.
Mardawiusz, czyli senior. Przepraszam. Przepraszam.
Mhm.
Pomyliłem.
E, czekaj, teraz chciałbym tak to zakończyć, że ja znam angielski. E, thanks for watching and bye!
Aha, to ja już...
Ale kurde, angielski, co?
A ja.